Witajcie, moi drodzy. Teraz chciałbym pokrótce omówić temat, dlaczego Bóg dopuszcza, żeby rodziły się dzieci ciężko upośledzone pod względem fizycznym lub umysłowym. Bóg nie ponosi winy za takie wady. Pierwszą parę ludzką stworzył doskonałą, zdolną wydawać na świat doskonałe potomstwo na swoje podobieństwo. I mamy tutaj w Księdze Rodzaju 1, 27 i 28 zapisane. I Bóg przystąpił do stwarzania człowieka na swój obraz, stworzył go na obraz Boży, stworzył mężczyznę i kobietę. Potem Bóg ich pobłogosławił i powiedział do nich: bądźcie płodni i stańcie się liczni, napełniajcie ziemię, opanujcie ją. Odziedziczyliśmy grzech po Adamie. Dziedzictwo to niesie za sobą także możliwość pojawienia się ułomności fizycznych lub upośledzeń umysłowych. Jest to zapisane w Rzymian 5:12, gdzie czytamy: grzech pojawił się na świecie przez jednego człowieka, a przez grzech śmierć. I w taki sposób śmierć rozprzestrzeniła się na wszystkich ludzi, bo wszyscy stali się grzeszni. Dziedzictwo grzechu tkwi w nas od chwili poczęcia w łonie matki. Właśnie dlatego król Dawid napisał: w grzechu poczęła mnie matka. Jest to zapisane w Psalmie 51:5. Gdyby Adam nie zgrzeszył, dziedziczylibyśmy tylko cechy pożądane. Sami rodzice mogą też zaszkodzić swojemu nieurodzonemu dziecku, na przykład zażywaniem narkotyków lub paleniem w czasie ciąży. Oczywiście to nieprawda, że gdy dziecko rodzi się z wadami wrodzonymi lub jest chorowite, w każdym wypadku odpowiedzialność za to spada na matkę lub ojca. Jehowa życzliwie umożliwia dzieciom skorzystanie z dobrodziejstw Chrystusowej ofiary okupu. Ze względu na rodziców, którzy mu wiernie służą, uznaje za święte także ich małe dzieci. I jest to zapisane w 1 Koryntian 7:14, gdzie czytamy: bo mąż, który nie wierzy w Pana, jest uświęcony ze względu na żonę, a żona, która nie wierzy w Pana, jest uświęcona ze względu na wierzącego męża. W przeciwnym razie wasze dzieci byłyby nieczyste, a tak są święte. Dla bogobojnych rodziców jest to bodziec, żeby pieczołowicie dbać Przepraszam, żeby pieczołowicie dbać o dobrą opinię w oczach Boga, mając przy tym na uwadze dobro swojego potomstwa. Młodzi, którzy są już na tyle dojrzali, żeby wierzyć oraz okazywać posłuszeństwo wobec prawa Bożego, również mogą zostać sługami Jehowy i cieszyć się Jego uznaniem. I mamy tutaj zapisy w Psalmie 119:9, gdzie czytamy: <clears throat> jak młody człowiek może prowadzić czyste życie, musi mieć się na baczności i trzymać się Twoich słów. I Dzieje 16:1-3. Przybył więc do Derbe, a także dotarł do Listry. Mieszkał tam pewien uczeń o imieniu Tymoteusz, którego matka była Żydówką, też należącą do uczniów Jezusa, a ojciec Grekiem. Cieszył się on dobrą opinią u braci w Listrze oraz w Ikonium. Paweł wyraził pragnienie, żeby Tymoteusz mu towarzyszył, ale ze względu na tamtejszych Żydów najpierw go obrzezał, bo wszyscy wiedzieli, że jego ojciec był Grekiem. Warto zaznaczyć, że Jezus, który był doskonałym odbiciem swojego Ojca, okazywał szczególne zainteresowanie pomyślnością młodzieży, a nawet wskrzesił dziecko. Z pewnością w dalszym ciągu będzie to czynił jako mesjański król. I mamy jeszcze chwilę czasu, więc poruszę dzisiaj jeszcze jeden temat. Dlaczego Bóg pozwala, żeby ludzie tracili dobytek i życie w następstwie klęsk żywiołowych? Otóż Bóg nie powoduje trzęsień ziemi, huraganów, powodzi, susz ani wybuchów wulkanów, w których często donoszą środki przekazu. Nie posługuje się nimi do karania ludzi. Powodują je w znacznej mierze siły przyrody działające od stworzenia ziemi. W Biblii, co prawda, przepowiedziano na nasze czasy wielkie trzęsienia ziemi oraz brak żywności, ale to nie znaczy, że Bóg lub Jezus są za nie odpowiedzialni. Tak jak synoptyk nie ponosi odpowiedzialności za przepowiedzianą pogodę, ponieważ oprócz tych klęsk żywiołowych pojawiają się jeszcze inne przepowiedziane elementy złożonego znaku zakończenia obecnego systemu rzeczy. Dodatkowo potwierdzają one, że błogosławieństwa Królestwa Bożego są bliskie. Pozwolicie, że przeczytam Łukasza 21:11.
Będą też wielkie trzęsienia ziemi, a w jednym miejscu po drugim głód i epidemie. Ludzie będą oglądać straszne zjawiska i wielkie znaki z nieba. I Łukasza 21:31. To proroctwo znowu mówi podobnie, gdy zobaczycie, że te rzeczy się dzieją, wiedzcie, że zbliża się Królestwo Boże. Często ludzie ponoszą niemałą odpowiedzialność za powstałe szkody. Jak to rozumieć? Niekiedy wbrew wyraźnym ostrzeżeniom wielu nie chce opuścić zagrożonego obszaru lub nie podejmuje niezbędnych środków ostrożności. I tutaj mamy przestrzeżenie w Przysłów 22:3. Roztropny widzi niebezpieczeństwo i się kryje, ale niedoświadczeni idą dalej i ponoszą konsekwencje. I w Mateusza 24, 37, 39 czytamy: bo z obecnością Syna Człowieczego będzie tak, jak było za dni Noego. W tamtych czasach przed potopem ludzie jedli i pili, mężczyźni się żenili, a kobiety wydawano za mąż, aż do dnia, gdy Noe wszedł do arki i nie zwrócili na nic uwagi, aż przyszedł potop i zmiótł ich wszystkich. Podobnie będzie z obecnością Syna Człowieczego. Bóg potrafi ujarzmić siły natury. Dzięki mocy od Boga Jezus Chrystus uciszył sztorm na Jeziorze Galilejskim, aby unaocznić, co czyni dla ludzkości poddanej panowaniu Jego mesjańskiego królestwa. Adam, odwracając się od Boga, odrzucił możliwość Jego interwencji ze szkodą dla siebie i swojego potomstwa. Ludzie, którzy będą żyć pod mesjańską władzą Chrystusa, doświadczą życzliwej opieki, jaką może zapewnić tylko rząd powołany przez samego Boga. I mamy tu w Izajasza 11:9. Nie będą wyrządzać szkody ani zła na całej mojej świętej górze, bo wiedzą o Jehowie napełni, bo wiedza o Jehowie napełni ziemię, tak jak wody wypełniają morze. To tyle na dziś. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia następnym razem.